Cześć, tu Cyprian, zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu. Dziś będę mówić o aspektach. Aspektach planet zewnętrznych do planet wewnętrznych. Dam kilka przykładów, jak je interpretować i jak głęboko możemy um, znajdować pewne wzory postępowania i naszych zachowań, które przewijają się latami i dekadami w naszym życiu. Astrologia bardzo ułatwia znaje, znalezienie głębszych przekonań, które stoją za naszymi zachowaniami i dlatego jest super. Jeśli jeszcze nie zakupiłeś mojego podręcznika do astrologii, który w formie online w P D F-ie e, można zakupić poprzez moją stronę internetową, informacje dostępne e, w, pod tym filmem, w, i, e, w opisie pod tym filmem e, oraz w pierwszym komentarzu przypiętym do tego filmu, e, to możesz go cały czas nabyć. E, a jeśli jeszcze nie jesteś zainteresowany, to obejrzyj ten film, żeby dowiedzieć się, dlaczego powinieneś być. Więc zacznę od aspektów. Czym są aspekty planetarne? Aspekty planetarne to inaczej kąty między planetami, istotne kąty. Astrologia jest połączona ze świętą geometrią, a i pewne kąty między planetami pokazują, jak energia między nimi przepływa. Ta energia, która była w czasie naszego urodzenia, będzie miała wpływ na całe nasze życie. I planety zewnętrzne mają potężną moc, ale wyrażają się przede wszystkim przez planety wewnętrzne, czyli te od Słońca do Saturna. Aspekty istotne e, szczególnie, czyli tak zwane duże aspekty, to koniunkcja, sekstyl, kwadratura, trygon, kwinkunks i opozycja. Koniunkcja to aspekt zero stopni między planetami, około zero stopni, bo oczywiście przyjmuje się pewne orby. E, I wtedy planety są zjednoczone w celu. One działają razem, są troszeczkę nieświadome siebie nawzajem, a problem, czy paradygmat, czy przekonanie, które wiąże się z tym aspektem, jest mocno wdrukowane w naszą psychikę. I dlatego bardzo trudno zauważyć, że w ogóle jest jakikolwiek problem wtedy, a czy, czy że w ogóle on istnieje, czy że go, w ogóle go w sobie mamy. Na przykład problem z porzuceniem. Tak może być w przypadku aspektu Urana, bo Uran jest szczególnie związany z kwestiami związanymi z porzuceniem. Czy z iluzją, bo tak z tym jest związany z kolei Neptun, z uciekaniem w świat fantasy. Sekstyl daje możliwość współpracy między planetami i daje możliwości i umiejętności, fajny sposób zintegrowania tych planet, ale wymaga to świadomego wysiłku. Um, sekstyl to kąt sześćdziesiąt stopni. Kwadratura to kąt dziewięćdziesiąt stopni i pokazuje napięcie i tarcie między dwiema planetami, dwiema energiami, a więc dwiema częściami naszej osobowości. I wtedy te energie nie chcą się za bardzo zintegrować. A i oczywiście bardzo ważna jest jakość znaku zodiaku, w którym te planety są, ponieważ każda jakość jest związana z innym podejściem, tak?
Znaki kardynalne są konfrontacyjne i próbują, czyli te dwie części naszej osobowości, rozwiązać konflikt w bardziej sposób dynamiczny, atakując go. Znaki stałe opierają się i każda z części osobowości chce zostać przy swojej, i znaki zmienne, a znaki zmienne z kolei unikają konfrontacji, konfliktu i nie chcą go za bardzo zauważyć. Trygon to kąt sto dwadzieścia stopni i daje leniwy, ale łatwy przepływ energetyczny. Operując z wyższego poziomu świadomości, super, bo energie bardzo harmonijnie i łatwo płyną, nie dając żadnych bodźców do zmian, żadnych trudności i zbyt mocnych wyzwań. Po prostu rzeczy się dzieją i dzieją i przechodzą dosyć łatwo. Dwie części osobowości mogą się dobrze integrować. Jednak operując z niższego poziomu świadomości, a jak wiemy, większość z nas, zdecydowana większość ludzi bardzo często przebywa na niższych poziomach świadomości, czyli na świadomości ofiary, to wówczas ten trygon powoduje, że mamy, nie mamy bodźca do tego, żeby cokolwiek zmienić, nie dajemy też zbyt mocnego wysiłku energetycznego i wysiłku świadomego, żeby zmienić pewną energię. Jeśli to jest na przykład związane z przemocą, to ta przemoc jest akceptowana i w jakiś sposób zintegrowana w codzienne życie w taki sposób, że nie ma nawet wysiłku czy chęci, żeby zauważyć, że jesteśmy poddawani przemocy. Jeśli to jest kwinkunks między planetami, to jak spojrzymy na kwinkunks, kwinkunks jest między planetami, które są w znakach, które nie łączy nic. Ani polaryzacja, ani jakość, ani żywioł. I kwinkunks jest bardzo trudny pod tym względem, ponieważ planety są zupełnie niekompatybilne w niekompatybilnych znakach i nie potrafią znaleźć rozwiązania problemu. Nie mogą dojść do tego, jak y, można pogodzić te dwie zwaśnione części osobowości i często kręcimy się w kółku, próbując rozwiązać jeden problem, albo mamy nadzieję, że zrobimy coś, pójdziemy w stronę jednej planety, żeby rozwiązać jej potrzeby, zaspokoić jej potrzeby, z nadzieją, że to rozwiąże jakieś nas, nasze wewnętrzne napięcie, ale wtedy szybko się okazuje, że jesteśmy, że przychodzi rozczarowanie, ponieważ nie rozwiążemy problemu albo pojawia się nowe wyzwanie na naszej drodze. Rozwiązanie kwinkunksów wymaga wzniesienia poziomu świadomości i wtedy z reguły będziemy musieli przejść przez ten problem jeszcze raz na innym poziomie, w innych okolicznościach, w inny sposób, żeby jeszcze raz zwiększyć swój poziom świadomości. Opozycja to z kolei jest trochę jak znak wagi. Ona szuka balansu i harmonii między dwiema częściami osobowości. Opozycja widzi siebie nawzajem, ponieważ planety są naprzeciwko siebie, a więc one siebie widzą, ale z reguły widzimy je w innych osobach, a najczęściej też w związkach i w relacjach. Przyjmujemy jedną część osobowości, a projektujemy problemy z drugą na drugą osobę, a potem skaczemy i możemy przyjąć drugą część osobowości i projektować z kolei tamtą wcześniejszą planetę na innych.
To w skrócie, jak widzimy aspekty i jak do nich podchodzimy w astrologii. I teraz dam kilka przykładów, jak te planety mogą się wyrażać i zacznę od na przykład Księżyca w koniunkcji do Saturna. Jeśli Księżyc jest w koniunkcji do Saturna, to znaczy, że te planety są bardzo zintegrowane. Czym jest Księżyc? Księżyc to wewnętrzne dziecko, to nasze potrzeby emocjonalne, to nasze potrzeby, subiektywne potrzeby bezpieczeństwa. Saturn z kolei jest odpowiedzialny, jest wewnętrznym krytykiem, reprezentuje granice, reprezentuje fundamenty i strukturę, twardą rzeczywistość, dyscyplinę, dojrzałość. Połączenie tych dwóch planet oznacza, że dana osoba bardzo mocno zintegrowała w sobie głębokie przekonanie, że musi być sama, samowystarczalna, żeby była bezpieczna. Saturn też jest bardzo, bardzo wymagającą planetą. A więc taka osoba, żeby mogła się czuć bezpiecznie, a subiektywne potrzeby bezpieczeństwa są ekstremalnie istotne, bo nie możemy nie czuć się bezpiecznie i być jednocześnie na wyższym poziomie świadomości. Jest to bardzo, bardzo trudne. E, e, więc musimy mieć pewną, pewną część naszego, nasze konto poczucia bezpieczeństwa musi mieć pewne minimum, żebyśmy mogli funkcjonować w właściwy sposób w świecie. E, I ten Saturn to utrudnia. Saturn powoduje, że rzeczy są bardzo trudne. Czyli osoba z koniunkcją, w koniunkcją Księżyca do Saturna będzie mieć tak duże wymagania wobec siebie, wobec yy, zewnętrznych też, nie wiem, okoliczności i wydarzeń, żeby móc się czuć, pozwolić sobie czuć się bezpiecznie i wyluzować emocjonalnie, że jest to praktycznie niemożliwe dla nich. I utrudniają sobie to, stawiają sobie bardzo trudne do spełnienia warunki. Muszą, muszę mieć, nie wiem, tyle i tyle na koncie, muszę mieć to i to zapewnione, um, muszę mieć w taki, a nie inny sposób zorganizowaną rzeczywistość, um, muszę być obowiązkowy w tym i w tym i w tym, muszę trzymać taką i taką dyscyplinę. I to też powoduje duże tendencje do brania poczucia winy na siebie. Kiedy mamy księżyc, w ogóle planety z Saturnem mają szczególną, kiedy są w aspekcie do, do Saturna, to mają szczególną tendencję do brania poczucia winy na siebie. Czyli z przeżywaniem emocji będzie też brana wina na siebie. Saturn to autorytet, a księżyc w koniunkcji do Saturna będzie więc oznaczać, że moje emocje muszą się dostosować do oczekiwań autorytetu. Ja powinienem czuć to, co wymaga ode mnie autorytet jakiś, żebym czuł. Co jest trudne do spełnienia, dlatego że uczucia nie są dopasowane do pewnego jakiegoś, jakiegoś kontekstu kulturowego. Nie mogą być w jakiejś określonej formie, zaspokajać jakiś konkretny autorytet. Więc trudno takim osobom może być pozwolić na czucie e, emocji i często odczuwają one poczucie winy. Na przykład nie powinienem czuć w tej chwili radości, powinienem być smutek, bo wszyscy są na przykład smutni, bo na przykład, nie wiem, e, Wydarzyły się jakieś nieprzyjemne wydarzenia, więc nie pozwolę sobie na radość. Będę czuć winny, będę, wręcz będę się czuć winny czy winna za to, że pozwoliłam sobie, że miałam taką emocję radości w sobie. Albo poczucie winy w związku z innymi emocjami, nawet tymi negatywnymi, czyli czuję apatię, więc czuję się jeszcze winna za to, że czuję apatię, bo nie powinnam czuć apatii w tej chwili, bo to jest nieodpowiednie, to jest niepraktyczne, a to jest niezgodne z tymi z oczekiwaniami innych ludzi. Tak wygląda koniunkcja Księżyca do Saturna. Bardzo trudno jest zauważyć ten wzór postępowania i zachowania, dlatego że jest to koniunkcja, więc planety są zintegrowane. Koniunkcje nie mają perspektywy. Te planety są w jednym miejscu, nie widzą siebie nawzajem w żaden sposób. I dlatego też osoby z koniunkcją Księżyc do Saturna mają olbrzymią presję na sobie zbudowaną, aby być samowystarczalne i by być mocnymi indywidualnościami. Nie będą więc chciały za bardzo e, dopuszczać innych ludzi do siebie, ale często mogą budować, e, budując wokół siebie taką, takie mury, przez które ciężko jest się przebić. Um, I potem mogą mieć pretensje do świata o to, że nikogo dla nich nie ma. Nie ma dla nich nikogo, dlatego że te mury były tak mocno zbudowane, że ciężko jest przekroczyć pewną granicę. Ludzie nie chcą albo mogą się bać przekroczyć pewną granicę, dlatego że ten mur jest nieprzyjemny do przekroczenia. Ludzie mogą nie oferować swojej pomocy. E, z Księżycem w koniunkcji do Saturna wiąże się duży lęk przed odrzuceniem. I żeby nie zostać odrzucony, ta osoba wybiera z reguły samowystarczalność i branie na siebie pełnej odpowiedzialności. Często przez to takie osoby mogą być też manipulowane w relacjach i związkach, bo mają bardzo duże predyspozycje do brania odpowiedzialności emocjonalnej, czyli poczucia winy i zobowiązania na siebie, więc można na nie tę odpowiedzialność przerzucić w związku i przez te duże poczucie odpowiedzialności nimi manipulować. I wtedy te osoby biorą bardzo mocno na siebie sporo rzeczy, których nie są w stanie udźwignąć. To jest tylko część tego, co można powiedzieć o samej koniunkcji Księżyca do Saturna. Oczywiście bardzo ważny jest znak, bardzo ważny jest dom, bardzo ważne są domy, którymi Saturn i Księżyc rządzą, bo te wszystkie rzeczy będą się ze sobą zazębiać. A kiedy planety są w koniunkcji i rządzą jakimiś domami, to znaczy te domy też są ze sobą w koniunkcji i ze sobą razem współgrają. Księżyc tymi domami, którymi rządzi, będzie wskazywał na wrażliwe punkty, a Saturn na szczególne miejsca poczucia odpowiedzialności. Księżyc w koniunkcji do Saturna musi więc wyluzować granice i pozwolić przyjmować sobie na pomoc ze strony innych, a także zaakceptować swoje uczucia takimi, jakie są i mieć w stosunku do siebie dużo wyrozumiałości. Musi zintegrować wewnętrzne dziecko Księżyc i wewnętrznego rodzica Saturn. I niestety, tak jak to, to duże poczucie odpowiedzialności i zobowiązania i tego, żeby być dojrzałym i dorosłym, Tak naprawdę po-, może zostać wyk- wykorzystane w bardziej praktyczny sposób, żeby zintegrować właśnie tego dorosłego i wewnętrzne dziecko i być dla siebie samym tym dorosłym. Być wyrozumiałym dorosłym, przepracować tego dorosłego. I taka osoba będzie musiała nad tym dużo czasu i energii poświęcać, żeby przypominać sobie o tym, żeby być wyrozumiałym, dobrym rodzicem dla swojego wewnętrznego dziecka. To jest przykład tego, w jaki sposób można interpretować koniunkcję Księżyca do Saturna w swoim horoskopie. Teraz inny aspekt, inny przykład, to Uran w kwadraturze do Wenus. Planety w kwadraturze mają tarcie i napięcie. Uran chce wolności i niezależności, a nie chce się zobowiązać. Uran nie lubi zobowiązań. Wenus natomiast to planeta walidacji, tego jak chcemy się czuć ważni, wartościowi, uznani, doświadczać wdzięczności, otrzymywać wdzięczność, otrzymywać komplementy, być lubianym, kochanym, uznawanym, akceptowanym i tak dalej, i tak dalej. Jak chcemy, jak dostrzegamy miłość, jak chcemy doświadczać miłości, jak chcemy budować relacje, w których się dobrze czujemy, relacje z pracownikami, z rodziną, z przyjaciółmi. Tym wszystkim jest Wenus w naszym horoskopie. Czyli w skrócie potrzeby walidacji. E, s, s, Uran w kwadraturze do tego będzie oznaczać pewną niekompatybilność. Z jednej strony chcemy wolność, ale z drugiej strony ta wolność jest sprzeczna z naszymi, z naszymi wartościami. Taka kwadratura będzie oznaczała, że dana osoba musi wypracować sobie przerobienie relacji i związków, które są troszeczkę sprzeczne ze standardami społeczeństwa i narzuconymi rzeczami, narzuconymi konceptami kulturowymi. A bardzo często może to no, oznaczać wyjście z monogamicznych związków, albo niezobowiązujące relacje, albo relacje, które dają nam dużo wolności, albo gdzie skok w bok jest akceptowalny. Ale to nie musi wyglądać w ten sposób. Najgłębszym problemem tego jest po prostu brak zaufania, że relacje mogą dać nam wolność. Więc nie ufamy głęboko w związki i w miłość, bo mamy wrażenie, że miłość zabiera nam indywidualność i wolność samoekspresji. E, i, I jest to ta kwestia w dużej mierze do przepracowania. O tym aspekcie też można mówić więcej, ale chciałem jeszcze w tym filmie wspomnieć o kilku innych. E, na przykład Wenus w opozycji do Plutona. Kiedy mamy opozycję, to mamy wrażenie, że nie ma możliwości pogodzenia dwóch aspektów tych planet, tylko że wybieramy jedną albo drugą. <clears throat> Czym jest Pluton? Pluton, funkcja Plutona to jest zniszczenie i przetransformowanie ego i wymaga od tego, żeby się poddać i zaufać wszechświatowi i zaufać w proces destrukcji, który się odbywa, bo to jest tylko destrukcja i śmierć naszego ego. Tak z wyższej perspektywy jest, taka z wyższej perspektywy jest rola Plutona. E, I Pluton w opozycji do Wenus będzie oznaczać, że dana osoba może mieć duże tendencje do postrzegania związków. I to będzie głębokie przekonanie, że związek reprezentuje zniszczenie.
Trudne przekonanie do zaakceptowania. Kto by miał takie przekonanie w życiu? Kto by sobie na coś takiego pozwolił? Ale tak bywa. Ciężko jest do czego się często dokopać, ale tak, e, ale takie przekonania mają osoby bardzo często z opozycją Wenus-Pluton. Jak ono się objawia? Objawia się tym, że wdrukowane zostało gdzieś w dzieciństwie poprzez zauważenie wzorców e, relacji między na przykład rodzicami, że jedna osoba musi poddać całkowicie swoje życie. Na przykład wyobraźmy sobie matkę, która poświęciła swoją karierę, swoje ambicje, swoje studia, bo zaszła w ciążę. Przeprowadziła się do e, mieszkania e, swojego męża. E, w pełni się poddała temu, e, jak ma, a, jakie, jakie są oczekiwania rodziny czy, czy, czy swojego męża wobec niej i zrezygnowała z dużej części swojego życia. Dziecko, obserwując to i wychowując się w czymś tak, w takim środowisku, przyjmuje wzorzec, że, jed, że w związku jedna osoba musi się w pełni poddać, musi zostać zniszczona jej indywidualność, aby y, związek mógł funkcjonować. I wtedy taka osoba może kreować związki i relacje, w których jedna osoba musi się w pełni poddać drugiej. A to również będzie się przejawiać często na przykład w seksualnych upodobaniach, bo tym też jest Wenus i erotycznych upodobaniach, ale niekoniecznie musi. I taka osoba będzie wchodzić w jedną z dwóch ról. To są tak naprawdę bardzo zbliżone do siebie role. Ale jedną z tych ról, i zaraz opowiem o drugiej, będzie to, że będzie dominująca i będzie chciała, aby druga osoba w pełni się dostosowała do niej i poddała jej, żeby spełniała jej wymogi. Czyli wchodzi w taką rolę dominatora w relacji, a i czasami manipulatora, kogoś, kto wykorzystuje słabości drugiej osoby po to, żeby druga osoba się poddała jej, żeby zaakceptowała ich potrzeby walidacji. Tylko że ponieważ one nie płyną z wyższego poziomu świadomości, to jest zaspokoić jest ciężko. Ciężko jest zaspokoić potrzeby walidacji w sposób wymuszony. I wobec tego będzie coraz bardziej nienasycona i będzie potrzebować coraz więcej poddaństwa i coraz więcej a, mm, dostosowania się do niej. I te związki przybierają wtedy takie bardzo intensywnej roli, kiedy zaspokajane są potrzeby przede wszystkim jednej osoby, a druga osoba staje się niewidoczna w tej relacji. I wchodzą w grę manipulacje, wchodzi w grę kontrola, podejrzenia i, i tak dalej, i tak dalej. Może jednak wybrać drugą rolę, ponieważ może mieć w sobie na tyle empatii i współczucia. Oczywiście to wszystko się dzieje poza naszą świadomością, to nie są strategiczne rzeczy z reguły. To, to wszystko się dzieje na, na planie nieświadomym. Więc może wybrać drugą rolę i tą drugą rolą będzie: ok, skoro związek to jest zniszczenie i skoro ja będąc w tej relacji <clears throat> e, mogę go zniszczyć, tą drugą osobę, Poprzez swoją kontrolę i poprzez domaganie się tego, żeby spełnione były moje potrzeby, żebym ja się czuł wartościowy, ja się czuł kochany, ja się czuł lubiany i ja wzrastał w swojej samej ocenie, to ja nie chcę zniszczyć tej drugiej osoby, bo mam w sobie za dużo empatii, więc lepiej, żebym to ja był tym zniszczonym. I to ja wtedy wchodzę w relację um, jako ta osoba, która, je, która się poddaje, podporządkowuje i rezygnuje z tego, co jest dla mnie ważne. Wartości to jest Wenus. Rezygnuję z tego, co jest dla mnie istotne, z tego, co jest dla mnie ważne, z tego, to, co cenię, z tego, co kocham. Rezygnuję ze swojego własnego poczucia własnej wartości i pozwalam sobie być tym, tą ofiarą w tej relacji. Ale kat i ofiara to jest, to są dwie strony tego samego medalu. A więc tak może się objawiać Wenus w opozycji do Plutona. Jeszcze inny aspekt to Wenus na przykład w trygonie do Neptuna. Znaczy, kiedy mamy trygon, to mamy naturalny, łatwy przepływ energetyczny, ale taki, który nie chce wysiłku. Więc to są osoby, które lubią marzyć, fantazja, Neptun, marzyć o wspaniałej, pięknej miłości, o tym, że będzie ok. Lubią, um, wierzą po prostu głęboko w to, że związek kiedyś przyjdzie, że odpowiednia osoba się pojawi. I też często wierzą w to, że ta osoba, że jak tylko wejdą w taki związek, to wszystkie ich problemy w życiu znikną. Więc albo mogą bardziej pragnąć tego związku i po prostu szybko chcieć się w coś zaangażować, albo mogą z tym zwlekać, bo wiedzą, że kiedyś to przyjdzie samo. W związkach i w relacjach mogą mieć też tendencję do niebrania wysiłku i odpowiedzialności. Skoro związek nie wychodzi, skoro nic się nie udaje, no to trudno. To na pewno pojawi się ktoś lepszy i bardziej właściwy. I wtedy nie przechodzą do dalszego etapu tego związku, bo nie ma żadnego motywatora, żadnej motywacji, żeby wziąć jakiś wysiłek większy i żeby cokolwiek przepracować. Zdarza się, że te aspekty są ze sobą połączone, że osoba ma i Wenus w opozycji do Plutona, i w trygonie do Neptuna, czyli wtedy ta osoba w ogóle nie chce się zmienić, bo jest Wenus w trygonie do Neptuna i nie widzi, że jest jakikolwiek problem, w tym na przykład, że przyjmuje bardzo dominującą postawę albo bardzo pasywną postawę ofiary. I nie ma wtedy żadnego wysiłku i bodźca do zmiany i może to kontynuować w nieskończoność. Wenus w trygonie do Neptuna lubi się samo oszukiwać, a i nawet kiedy dowiaduje się, że z nią jest jakiś problem, niespecjalnie chce to zmieniać, bo uważa, że tak i tak jest fajnie. Tylko że przychodzą momenty rozczarowania, e, momenty ro- goryczy, momenty żalu. E, i wtedy oczywiście trzeba spojrzeć prawdzie w oczy i wziąć wreszcie odpowiedzialność, bo tego nie chcę zrobić, tego nie chcę zrobić planety w trygonie, nie chcę wziąć odpowiedzialności, nie chcę brać na siebie zbyt mocnego wysiłku.
A Wenus na przykład już w koniunkcji do Neptuna będzie działać nieco inaczej. Wenus w koniunkcji do Neptuna powoduje, że te dwie części osobowości się zintegrowują, a, czyli Wenus to potrzeba walidacji i Neptun, czyli ta fantazja, uciekanie w świat fantazji, uciekanie w świat marzeń. I to pojawiają się nam tacy beznadziejni romantycy, e, którzy są dumni z tego, że są beznadziejnymi romantykami, żyją w wiecznej iluzji i wiecznej fantazji, wchodzą często w relacje oparte na iluzji, bardzo często Wenus-Neptun aspekt wskazuje na relacje narcystyczne i współzależne, gdzie idealizuje się swojego, tą drugą połówkę, tą drugą osobę, przymyka się oczy na twardą rzeczywistość i ucieka się od niej. Tak bardzo jest osoba spragniona tego, żeby ten związek był idealny i perfekcyjny i żeby był właściwy, tak bardzo projektuje te najwyższe e, duchowe rzeczy, tak mocno idealizuje, tak buduje sobie wielką fantazję, że nie chce z tej fantazji zrezygnować i może przy niej uparcie tkwić, zwłaszcza jeśli taka koniunkcja jest na przykład w znakach stałych. I wtedy nie ma bodźca do zmiany. <clears throat> E, I kolejnym takim problemem na przykład z Wenus w koniunkcji do Neptuna będzie to, że ta osoba mówi specyficznym językiem e, walidacji i miłości i widzi miłość w bardzo specyficzny sposób, swój własny, ma swoją własną wizję tym, czym jest miłość, tym, czym są relacje, tym, jak powinna wyglądać miłość, jak powinni się ludzie kochać, jak powinni spędzać czas razem, a że ta specyfika e, zawęża horyzonty, to jest jak Neptun, to jest życie we mgle. I nie zauważa, że każdy mówi innym językiem miłości oraz że te ideały nie istnieją. E, I, I w pewnym momencie, kiedy zaczyna schodzić do twardej rzeczywistości, to ta osoba albo woli dalej tkwić w samooszukiwaniu się i przymykać na nie oczy i dalej samą siebie oszukiwać, relatywizować, racjonalizować wszystko to, co się dzieje. E, racjonalizacja to jest z języka angielskiego rational lies, czyli racjonalne kłamstwa. Rational lies, rationalize. I, I to jest właśnie racjonalizacja, czyli oszukiwanie siebie. Ale wykorzystywanie, wynajdowanie dobrych ku temu argumentów. No albo taka osoba po prostu się wycofuje, bo nikt nie jest w stanie spełnić ich wysokich standardów, idealnych standardów. Więc oczywiście tutaj będzie bardzo ważna praca nad tym, żeby zmieniać te standardy i uświadamiać sobie to, jak bardzo się idealizuje wszelkie relacje i jak bardzo buduje się mocne oczekiwania, które są niemożliwe do spełnienia. A, i, i z tym się wiąże rozczarowanie. Taka opozycja między Wenus a Neptunem z kolei to jest projektowanie. Czyli ta jedna osoba jest Neptunem, czyli jest tym ideałem, tą wspaniałością, ale z kolei ja nie jestem za bardzo wartościowy. Ja potrzebuję tego ideału, tej, tej lepszej osoby w swoim życiu. Ja projektuję całą swoją, tak naprawdę te, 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 tego Boga, co mam w sobie, tą miłość własną, tą, tą, tą wspaniałość, to światło na tą drugą osobę. I nie dostrzegam tego w sobie, bo może być albo jedno, albo drugie.
W ten sposób możemy zacząć zauważać te pewne aspekty i to, jak one się manifestują. Jak widzicie, e, pozytywne aspekty, jak trygon, e, nie muszą wcale być dla nas takie dobre. E, mi się wydaje, że będzie kolej, będą kolejne filmy, w których troszeczkę więcej będę mówić o aspektach, ale to troszeczkę przybliża Wam, w jaki sposób możemy podejść psychologicznie, jak założyć pewne schematy i głębokie przekonania zakorzenione w nas za pomocą samych aspektów pomiędzy dwiema planetami. E, szczególnie istotne jest to, żeby spojrzeć, w jakich one są domach, w jakich znakach zodiaku. A jeśli chciałbyś porozmawiać o takich aspektach ze mną podczas konsultacji, to Cię do tego gorąco zachęcam. E, napisz na kontakt małpa astroaligned kropka com.